Elo. W tym dniu dzisiejszym bardzo jasnym wieczorze chciałbym wam przedstawić coś, czego w sumie nigdy jakby nie miałem zamiaru wam przedstawiać, ale bardzo mnie prosiliście, żebym to jakby uczynił. W związku z tym przedstawiam wam moją wierną przyjaciółkę, Hulajkę. Może najpierw omówienie specyfikacji technicznej. Oczywiście pojazd ma bardzo luksusowy napęd na wszystkie cztery koła, jak możecie tutaj dobrze zobaczyć. Myślę, że mój wierny, zamożny operator wam to pokaże. Oczywiście jest to standardowe V8 300 koni mechanicznych. Czekaj, czekaj, bo tu ludzie idą. Mam nadzieję, że oni oglądają mój kanał, bo jeżeli nie oglądają, to ja się z nimi policzę. Śruby oczywiście wszystkie są oryginalne, to wcale nie jest tak, że żadna nie jest oryginalna. Koła od 4 lat nie były ani razu wymieniane, hulajnoga myjni nigdy nie widziała, hamulec jest dziurawy, spawana była, no i oczywiście bardzo dziko stuningowana, mianowicie tutaj w tym miejscu był dek obniżany. No i myślę, że będę wam mógł pokazać jakieś dzikie, bardzo fajne triki na niej. Wrzuciłem kartę, którą znalazł operator kamery.
Operator dźwigu.
Robimy debilów z siebie, ale o to przecież chodzi w naszym kanale, także ja może bez zbędnego przedłużania za chwilę wykonam dla was jakieś dzikie sztuczki, tylko poczekam, aż sobie ludzie przejdą, bo mogą się doczepić, że to jest nie family friendly. Zawieszenie jest oczywiście obniżone, tutaj możecie to zobaczyć, że mamy wymontowane amortyzatory. Urządzenie trzyma się tak jak poprzedni quad na kolumnach MacPhersona posypanym zawieszeniem wielowahaczowym oraz keczupem, także myślę, że to elegancko, bardzo fajnie się to sprawdzi. Do tego drążki kierownicze są oczywiście bardzo nowoczesne, zgodnie z najnowszymi trendami. Hulajnoga, jak już mówię, myjni nigdy nie widziała. Przeglądu też nie, dlatego mam nadzieję, że się na tym nie załapie. Postaram się, ponieważ wiem, że jesteście wielkimi fanami tego kanału, także... Czekaj, bo...
Może odczepisz ten mikrofon, co?
Co? Nie.
Tylko ja go będę trzymał w ręce, będziesz do niego mówił, tak? Tak jest dobrze.
To jest mój przyjaciel, ja go nie mogę zostawić.
A tak też jest dobrze. Ale tak też jest dobrze.
Co?
Będę tak trzymał, bo i tak cieszy mnie tak. Patrz, on nie mówi. Ja jestem tutaj.
Niggas envy, Blicky got the stiffy, got the blicky, drumming whole 50, Move Millie on my niggas on 50, Talk down, you silly, Hit a stain, 50 bands on hundreds. Spinning through your block like a pop shove it.
Także słuchajcie, cena wywoławcza 70 zł. Żartowałem, nie sprzedam wam jej.